Dzień dobry. No powiem wam, że czuję się, jakby mnie coś potrąciło. Macierzyństwo to jest najcięższa rzecz, jaką w życiu doświadczyłam. Jednocześnie najpiękniejsza. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Matki to zrozumieją. To jest tak, to jest po prostu takie uczucie. Jesteś tak zmęczona, ale jak on się na ciebie już patrzy i się uśmiecha do ciebie i się śmieje, to ci nagle przechodzi i po prostu jesteś tak zakochana. Ale powiem wam tak, wczoraj widziały mnie dziewczyny z pracy i one powiedziały, że on chyba mnie zjada. Ja też się tak czuję. On tak rośnie, już jest taki pulchniutki, jest tak duży, już mi po prostu nadgarstki bolą, a ja jem. To nie jest tak, że ja nie jem. Ja obiecuję, przysięgam wam, że jem. Jem, mam dietę, fit kalorie Sandry Kubickiej, zaraz rozpakuję, ale przysięgam, ja mam wrażenie, że on mnie zjada. I to wszystko idzie do niego. Mam dzisiaj koktajl z maczą. Oczywiście wiecie, że macza jest nasza. Sandrasowa. A na śniadanie sałatka z łososiem, fasolką, edamame, oj tak, warzywa i komosa, komosa ryżowa. Mam taką ochotę na warzywa. Powiem wam tak. Leoś ma tak świetnego pediatrę. Uwielbiam jego podejście. I na przykład miał ostatnio katarek. Taki delikatny katarek, nic poważnego. I wtedy jego pediatra powiedział, co ja mam jeść. Ja kocham w ogóle takich ludzi. I jak byłam w ciąży, to pytałam się was, czy myślicie, że to, co się je, ma wpływ na pokarm, czy nie. I akurat jego pediatra twierdzi, że tak. I powiedział, że mam brać kurkumę, mm, imbir i okazało się, że mamy przecież Immune Booster. Więc ja po prostu przyjmuję Immune Booster i Leośka katarek minął. To jest moja historia. Nie mówię, że tak jest. Mówię, co widziałam. Bo zaraz się przecież y, jakieś odpalą osoby, że co ja wygaduję. Y, I żeby nie było, ja nie mówię, że macie wszystkie teraz to brać, jeżeli wasze dziecko ma katar, ale to mówię wam to, co ja zauważyłam. I też panie w, w szpitalu położne też były takiego samego zdania, że to, co ja jem, ma ogromny wpływ na pokarm. Więc jednak są osoby, które twierdzą, że tak jest. Dlatego też my mamy taką dietę na przykład dla mm, kobiet w ciąży i mam karmiących, fit kalorie, więc jeżeli chcecie być ostrożne i, i wiedzieć, co możecie jeść, co powinnyście jeść, aby mieć fajniejszy ten pokarm dla dziecka, no to, to polecam dietę, Fit Mama się nazywa. I faktycznie ja też to zauważyłam, że Leoś ma inne dni z brzuszkiem, jak ja jem na przykład, jak zjem coś ostrego albo cytrusowego, więc faktycznie to się sprawdziło.